Akcja filmu rozpoczyna się w 1974 roku, gdy weteran wojenny Max Erickson siedzi w pociągu metra. Kiedy do pociągu wsiada młoda Wietnamka, Erickson spogląda na nią zmartwionym wzrokiem. Nagle przypomina mu ona o jego pobycie na wojnie w Wietnamie. Następnie scena przenosi się do retrospekcji podczas wojny w Wietnamie w 1966 roku. Zespół amerykańskich zwiadowców otrzymuje misję poszukiwania tajnych tuneli wykorzystywanych przez Wietkong do przeprowadzania ataków z zaskoczenia. Pewnej nocy, gdy znajdują się w gęstym lesie, słyszą ostrzał moździerzowy. Obserwują mapę i zdają sobie sprawę, że pobliscy żołnierze są atakowani przez wroga. Porucznik Riley instruuje swój zespół, aby nasłuchiwał ostrzału, aby dowiedzieć się, gdzie znajduje się wróg, a następnie poinformować kwaterę główną o ich aktualnej lokalizacji. Nagle, ze strachu, jeden z żołnierzy zaczyna strzelać do wietnamskiego żołnierza. Zdemaskowało to ich przykrywkę, a wróg został powiadomiony o ich lokalizacji. Wkrótce rozpoczyna się ostrzał moździerzowy, w wyniku którego część żołnierzy ginie, a inni uciekają w bezpieczne miejsce. W międzyczasie młody szeregowy Max Erickson, który patrolował samotnie, szuka schronienia, gdy słyszy eksplozję w pobliżu. Nagle ziemia się zatrzęsła, przez co wpadł do ukrytego tunelu Wietkongu, w którym utknęły jego nogi. Gdy przybywa wsparcie powietrzne i zaczyna atakować wroga, Erickson pozostaje uwięziony w tunelu. Nie wiedząc o tym, żołnierz Wietkongu z nożem zbliża się do niego bezszelestnie przez wąski tunel. Zanim jednak zdążył zaatakować, sierżant Tony Meserve zdołał uratować Ericksona. Amerykanie przegrupowują się i likwidują wrogów jednego po drugim. Następnego ranka Erickson, Meserve i ich oddział składający się z kaprala Thomasa Clarka, szeregowca Hatchera i sierżanta Browniego udają się do pobliskiej wioski nad rzeką w poszukiwaniu tymczasowego schronienia. Erickson różni się od reszty swojego oddziału, ponieważ jest miły dla miejscowych dzieci, w przeciwieństwie do swoich kolegów, którzy są podejrzliwi wobec wszystkich w Wietnamie. Pomimo napiętej atmosfery wojny, Erickson zachowuje swoje człowieczeństwo, traktując miejscowych z szacunkiem i oferując pomoc w razie potrzeby. Później sierżanci Brownie i Meserve przypominają swoim żołnierzom o tym, jak ważne jest bezdyskusyjne wykonywanie rozkazów, zwłaszcza że ich czas w Wietnamie dobiega końca. Jednak w tym momencie żołnierze Wietkongu ukrywają się w krzakach wraz z lokalnymi informatorami. Nagle otwierają ogień do Amerykanów i śmiertelnie ranią sierżanta Browniego. To całkowicie zaskoczyło amerykańskich żołnierzy, ale udało im się odeprzeć atak i zabić wrogów. Po tym incydencie oddział Meserve'a otrzymuje 48-godzinny urlop i planuje nocny wypad do pobliskiego miasteczka. Jednak ich urlop zostaje nagle odwołany i otrzymują rozkaz stawienia się na patrol o 6 rano następnego dnia. Tego wieczoru wykonują misję zwiadowczą w okolicy. Meserve, zasmucony utratą swojego bliskiego przyjaciela, Browniego, wyraża chęć poszukania pocieszenia w towarzystwie miejscowej dziewczyny w najbliższej wiosce.
Późną nocą oddział dociera do bramy swojej placówki, aby zapuścić się do wioski. Jednak strażnik i dowódca kompanii odmawiają im wstępu do domu publicznego. Dowódca informuje ich, że obszar ten pozostaje dla nich niedostępny. W rezultacie oddział jest zmuszony pozostać w swojej lokalizacji do czasu wydania dalszych rozkazów. Zrozumiawszy, że utknęli, żołnierze wracają do koszar i czekają na poranny wymarsz. Sierżant Meserve przedstawia grupie szeregowego Antonio Diaza, który zastępuje zmarłego Browniego. Meserve informuje oddział o ich następnej misji i ujawnia, że wyruszą następnego dnia 2 godziny wcześniej niż planowano. Chce odwiedzić sąsiednią wioskę i porwać miejscową dziewczynę dla własnej satysfakcji. Erickson jest zszokowany skandalicznym i kryminalnym oświadczeniem swojego przełożonego. Dzieli się swoimi obawami z przyjacielem, ale ten uspokaja go, że Meserve musi żartować. Niestety, następnego ranka oddział dociera do wioski i siłą zabiera młodą dziewczynę o imieniu Dantai Oan z dala od jej rodziny. Meserve informuje Ericksona, że będą się bawić z dziewczyną, gdy dotrą do swojej placówki. Wkrótce potem w wiosce wybucha chaos, gdy krewni błagają żołnierzy, by oszczędzili dziewczynę. Jednak żołnierze pozostają głusi na ich apele. Zamiast tego popełniają straszny czyn przeciwko siostrze dziewczyny, pozostawiając Ericksona w szoku i nie mogąc uwierzyć, że jego towarzysze mogliby zrobić coś takiego. Po porwaniu wiejskiej dziewczyny dla swojej chorej rozrywki, żołnierze kontynuują swoje obowiązki. Erickson konfrontuje się z sierżantem Meserve'em, nalegając, aby to, co zrobili, było przestępstwem, ale ten ignoruje jego zastrzeżenia i wysyła go na patrol. Tymczasem szeregowy Hatcher i kapral Clark nie widzą problemu w działaniach Meserve'a, traktując je jako rozrywkę. Później grupa robi sobie przerwę i próbuje nawiązać kontakt z uwięzioną dziewczyną. Clark podchodzi do niej pierwszy, ale przerywa mu Hatcher, który myśli, że widzi kogoś w krzakach. Oddaje strzał, ale okazuje się, że było to tylko zwierzę. Oddział zdaje sobie sprawę, że strzał może zdradzić ich pozycję wrogowi, więc decydują się iść dalej, opóźniając jakąkolwiek dalszą interakcję z dziewczyną. Kilka godzin później natrafiają na opuszczoną drewnianą chatkę głęboko w lesie. Podczas gdy Meserve, Clark i Hatcher badają teren, Diaz i Erickson sprzątają chatkę. Diaz okazuje się być przyzwoitą osobą, która nie chce znęcać się nad dziewczyną. Ponieważ podzielają tę samą perspektywę, Diaz i Erickson zgadzają się wspierać nawzajem. Chcą mieć pewność, że nikt nie zostanie zmuszony do popełnienia przestępstwa. Następnie Erickson podchodzi do uwięzionej dziewczyny Oan, okazując jej współczucie i troskę. Udaje mu się zdobyć jej zaufanie i opatrzyć jej rany. Później, gdy reszta oddziału wraca do kabiny, sierżant Meserve sugeruje, by siłą przesłuchać dziewczynę. Wiąże jej ręce i przedstawia kolejność, w jakiej żołnierze będą się z nią obchodzić. Erickson jest z pewnością przerażony tym planem. On i Diaz sprzeciwiają się pomysłowi, mówiąc, że nie wezmą udziału w ataku. Sierżant grozi im jednak, że jeśli się nie podporządkują, zostaną wyrzutkami. To przeraża Diaza, który niechętnie zgadza się wziąć udział w przerażającym akcie.
Rozwścieczony Erikson próbuje pomóc dziewczynie, ale Clark przystawia mu nóż do gardła i każe stać na straży przez całą noc. Bezradny Erikson obserwuje, jak jego towarzysze na zmianę atakują Oan w kabinie. Następnego ranka oddział dociera na wzgórze i ustawia się na moście kolejowym z widokiem na skład zaopatrzenia Wietkongu. Zostawiają Oan z Clarkiem z powrotem w kabinie. W pobliżu zauważają grupę uzbrojonych Wietnamczyków transportujących pociski artyleryjskie. Zgłaszają współrzędne do kwatery głównej i obserwują wroga, przygotowując się do swojej misji. Czasami później Erikson i Hatcher wracają do placówki, aby uzupełnić zapasy i zdobyć granaty dymne. Kiedy docierają do chaty, Clark waha się, czy zostać z dziewczyną, więc rozkazuje Eriksonowi zająć jego miejsce. Gdy zostają sami, Erikson w pełni pojmuje skalę nadużyć Oan, jest słaba, pocięta, posiniaczona, odwodniona i chora. Czuje się okropnie z powodu jej stanu, więc rozwiązuje ją i oferuje jej coś do jedzenia i picia. Po powrocie na most kolejowy sierżant Meserve jest wściekły, gdy jego ludzie wracają bez Eriksona. Rozkazuje więc Clarkowi wrócić po niego do placówki. Sierżant obawia się, że Erikson może zrobić coś drastycznego. W międzyczasie Erikson postanawia pomóc Oan wrócić do jej wioski. Oan jest jednak zbyt przerażona, by iść sama, więc błaga Eriksona, by jej towarzyszył. Erikson zdaje sobie sprawę, że opuszczenie placówki z Oan uczyniłoby go dezerterem. Mógłby zostać za to ukarany. Jednak widząc rozpaczliwą prośbę biednej dziewczyny, postanawia to zrobić. Gdy mają już uciekać, pojawia się Clark i zatrzymuje ich. Zmusza ich do ponownego dołączenia do oddziału na moście kolejowym. Niestety, Erikson i Oan zostają zaciągnięci na most i otrzymują rozkaz pozostania na miejscu. Gdy oddział czeka na rozpoczęcie ataku, Oan nagle zaczyna kaszleć z powodu słabego stanu zdrowia. Meserve zdaje sobie sprawę, że może ona zagrozić ich pozycji, więc rozkazuje Eriksonowi ją zabić. Nasz bohater odmawia, więc sierżant rozkazuje to zrobić Hatcherowi, ale ten również się waha. Gdy helikoptery zbliżają się w oddali, Meserve pilnie rozkazuje Diazowi ją zabić. Pod presją swojego przełożonego Diaz decyduje się zrobić coś nie do pomyślenia. Właśnie wtedy Erikson zaczyna strzelać w powietrze ze swojego karabinu, aby zwrócić uwagę Wietkongu i skutecznie zapobiec morderstwu. Podczas strzelaniny pomiędzy amerykańskimi i wietnamskimi żołnierzami Clark wielokrotnie dźga Oan. Niestety Erikson ich nie zauważa, ponieważ jest zbyt skupiony na odpieraniu wrogów. Sytuacja staje się krytyczna, gdy Wietkong przenosi moździerze w górę rzeki i zaczyna ostrzeliwać most. Ale Meserve i jego drużyna dobrze się bronią, używając karabinu maszynowego, aby wyeliminować wrogów jeden po drugim. W międzyczasie ciężko ranna Oan wstaje i próbuje uciec przez most poniżej. Kiedy Meserve ją zauważa, rozkazuje oddziałowi ją zastrzelić. Erikson próbuje ich powstrzymać, ale Meserve uderza go swoją bronią i powala. Następnie oddział wielokrotnie strzela do biednej dziewczyny, zabijając ją na miejscu.
Jej pozbawione życia ciało spada z mostu i ląduje na ziemi poniżej. Po tym incydencie Meserve wyprowadza swoich ludzi z miejsca zdarzenia, podczas gdy Erickson leży samotnie na torach kolejowych. Słabo widzi amerykańskie helikoptery przeprowadzające nalot na łódź rzeczną wroga, a także zauważa okaleczone ciało Oan poniżej. W wyniku eksplozji zapala się pobliska łódź marynarki wojennej USA, zabijając całą jej załogę. Wkrótce potem Erickson zostaje ewakuowany helikopterem. Później budzi się w szpitalu i zwierza się swojemu przyjacielowi Rowenowi o porwaniu, napaści i morderstwie Oan. Rowen rozumie jego obawy i radzi mu porozmawiać z porucznikiem Rileym. Erickson robi to samo, ale niestety Riley odpowiada długim wyjaśnieniem. Podkreśla, że ten incydent może zepsuć wyniki operacyjne jednostki i sugeruje, że najlepiej byłoby o nim zapomnieć. Zdeterminowany, by szukać sprawiedliwości, nasz bohater ryzykuje swoją karierę wojskową, nie słuchając rozkazów Riley'ego i zgłaszając incydent kapitanowi Hillowi. Hill reaguje jednak surowo i udziela Ericksonowi nagany. Ostrzega go, że kontynuowanie sprawy może skutkować surowymi wyrokami dla żołnierzy i może doprowadzić do odwetu na Ericksonie i jego rodzinie, gdy skazani mężczyźni zostaną zwolnieni. W międzyczasie Meserve dowiaduje się, że Erickson doniósł o Oan starszym oficerom. To napełnia go wściekłością i postanawia zabić go granatem. Tej nocy Erickson staje się podejrzliwy, gdy widzi Hatchera stojącego przy drzwiach latryny i szybko uciekającego. Na szczęście dostrzega granat i szybko wyskakuje z latryny tuż przed jego eksplozją. Następnie Erickson konfrontuje się z Meservem i resztą sprawców. Mówi im, że wszyscy już wiedzą, co zrobili, jednak władze nie chcą go słuchać. Sugeruje, by zostawili go w spokoju, ponieważ nigdy nie zostaną skazani za swoją ohydną zbrodnię. Później Erickson topi smutki w barze. Podchodzi do niego minister i pyta o jego nastrój. Chociaż Erickson zdaje sobie sprawę, że sprawiedliwość nie zostanie wymierzona, zwierza się ministrowi z tragedii wiejskiej dziewczyny. Wkrótce zostaje wszczęte śledztwo, a ciało Oan zostaje znalezione w rzece. Eskaluje to napięcie w jednostce, a kapitan Hill informuje Ericksona, że jego działania będą miały konsekwencje, ponieważ nie mógł odpuścić tej sytuacji. W następnej scenie wszyscy żołnierze są przesłuchiwani indywidualnie i przyznają się do popełnionych zbrodni. W rezultacie stają przed sądem wojennym. Meserve zostaje skazany na 10 lat ciężkich robót, Diaz na 8 lat, Hatcher na 15 lat, a Clark na dożywocie. Gdy opuszczają sąd, Meserve pochyla się blisko Ericksona i szepcze coś niesłyszalnego z nikczemnym spojrzeniem w oczach. Następnie scena przenosi się do teraźniejszości. Erickson budzi się z nawiedzającej go retrospekcji w pociągu. Gdy pociąg dojeżdża do następnego przystanku, wysiada z niego Wietnamka, która przypomina mu Oan. Zauważa, że zostawiła za sobą szalik. Erickson szybko go podnosi i wychodzi z pociągu, by go jej zwrócić. Kiedy podchodzi do kobiety, ta zauważa na jego twarzy nawiedzony wyraz. Zapytany o to, Erickson mówi jej, że właśnie obudził się z koszmaru. Kobieta dziękuje mu za szalik i oferuje mu pocieszenie, zapewniając go, że koszmar jest już za nim.
Gdy film dobiega końca, na twarzy Eriksona pojawia się nikły uśmiech. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.